Robert Lewandowski, burmistrz gminy Żmigród. Kilkanaście minut temu podpisaliśmy umowę z wykonawcą na wykonanie nowej płyty pełnowymiarowego boiska piłkarskiego ze sztuczną nawierzchnią, z oświetleniem, czyli kolejna ważna inwestycja, inwestycja w tym momencie sportowa dla naszych mieszkańców. Jest to niezmiernie ważny element naszej infrastruktury sportowej, ponieważ da możliwość trenowania w fajnych czy bardzo dobrych warunkach dla młodzieży, dla seniorów przygotowujących się do kolejnych sezonów, czyli w zasadzie pół roku, jesień, zima i wczesna wiosna. Ten obiekt będzie przede wszystkim w tym okresie służył po prostu naszym mieszkańcom. Trzymamy kciuki za wykonawcy. Jestem przekonany, że jesienią odbieramy nową inwestycję i oddamy wszystkim do użytku.
Dąbrowski Paweł, firma Dabrobau, jestem właścicielem. Firma zajmuje się przede wszystkim budową obiektów sportowych. Obecnie realizujemy tutaj na terenie Dolnego Śląska kilka obiektów, m.in. Dzierżoniów, Wrocław, Jawor, Ząbkowice. Miło, że udało nam się tutaj zamówienie to pozyskać. Mamy 5 miesięcy na wykonanie tego zadania. Mam nadzieję, że jak nie będzie żadnych przeszkód, chciałbym tą inwestycję oddać przed terminem. Życzę wszystkim tutaj, żeby każdy trzymał kciuki, żeby nam się szybko to fajnie poukładało i żeby wykonać tą realizację.
Rafał Zagórski, prezes Piasta Żmigród. No, historyczne wydarzenie w dniu dzisiejszym. Powstaje kolejna baza sportowa w Żmigrodzie, jednocześnie też atrakcja dla przyjezdnych osób, dla turystów też, bo wiadomo, takich obiektów za dużo na Dolnym Śląsku nie ma. My jako Piast oczywiście cieszymy się z tego niezmiernie, bo wszyscy dobrze wiemy, jaki w Polsce mamy klimat. Od tak naprawdę połowy listopada poprzez grudzień, styczeń, luty nie można trenować na naturalnych nawierzchniach. Byliśmy zmuszeni korzystać z obiektów poza Żmigrodem. Też niejednokrotnie trenowaliśmy na małych obiektach Typu Orlik, gdzie wszyscy dobrze wiemy, że od trampkarza poprzez juniora i seniora korzystamy i gramy na boiskach pełnowymiarowych 65 na 68 na 105, a okres przygotowawczy, jakim jest zima, jest jednym z najważniejszych okresów, gdzie zawodnik tak naprawdę ładuje akumulator na cały rok. No i to jest bardzo ważne, na jakich boiskach się trenuje, pełnowymiarowych. Niejednokrotnie musieliśmy korzystać z obiektów poza Żmigrodem, płacąc niemałe koszty. Jeden trening nawet we Wrocławiu kosztował nas około 1000 zł, także to nam raz, że ułatwi, a dwa, że będzie też troszeczkę taniej dla klubu. Poza tym obiekt, który powstaje w Żmigrodzie, nie będzie tylko i wyłącznie do korzystania przez zawodników Piasta Żmigród, aczkolwiek wiadomo, że mamy tych grup młodzieżowych 10 i to ułatwi nam tutaj jakby możliwość treningów, ale też przede wszystkim dla zespołów, które są w ościeżnych miejscowościach, jak Radziądz, Pirania Radziądz, Orla Korzeńsko, Lech Barkowo, Orkan Bożęcin. To są zespoły, które też będą mogły tutaj trenować, będą mogły korzystać i rozgrywać swoje mecze sparingowe. I to też pewnie dla nich będzie ułatwienie i taniej dla samych też tych klubów, nie? Także nie tylko Piast, ale też tutaj te kluby z gminy Żmigród. Myślę, że też na pewno będą korzystać Oldboje tutaj przy Zespole Placówek Kultury, którzy na tą chwilę gdzieś tam rozgrywają swoje mecze w Korzeńsku, a nawierzchnia sztuczna ułatwi im to, bo będzie też sztuczne oświetlenie i te mecze w poniedziałkowe będą mogli rozgrywać w późniejszych godzinach, nawet 18, 19. Na tą chwilę było to niemożliwe na terenie gminy Żmigród.